Dzisiaj trzeci odcinek Do brzegu, zatytułowany on będzie Portretowanie Boga. Wprowadzi nas werset, który dobrze byłoby, gdyby był mottem każdego prowadzącego uwielbienie oraz kaznodziei. Ale wy jesteście rodem wybranym, królewskim kapłaństwem, świętym narodem, ludem do ocalenia, abyście obwieścili cnoty tego, co was powołał z ciemności do wspaniałej Jego światłości. Piotr mówi, co zawdzięczamy Bogu i kim jesteśmy jako nowonarodzone dzieci Boże. Przyłączono nas do Bożego ludu. Włączono nas do grona czcicieli Boga. Oddzielono nas od ludzi, którzy nie rozumieją spraw duchowych i powierzono nam rzeczy święte. Przeznaczono nas do osób, które nie zostaną skazane na sądzie Bożym. Podarowano nam zbawienie. Ta pierwsza część tekstu to nadany nam z góry autorytet do sprawowania duchowej służby. Przyjęcie go przez wiarę pozwala oprzeć na nim swoje powołanie. Powołanie do reprezentowania Boga i prowadzenia służby w miejscu, w którym stawia nas Bóg. Pewność wynikająca z Bożego powołania powinna być napędem naszej posługi. Czas na określenie celu wyznaczonego przez Pana. Mamy obwieszczać zalety naszego Boga. Właśnie dlatego jesteśmy, kim jesteśmy. Dlatego znaleźliśmy się w szeregach kapłanów Boga Najwyższego. Dlatego przeniesiono nas do Bożego Królestwa. Teraz czas na dwa wersety z Ewangelii Jana. Ojciec bowiem nikogo nie sądzi, lecz wszelki sąd przekazał Synowi, aby wszyscy czcili Syna tak, jak czczą Ojca. Kto nie czci Syna, ten nie czci Ojca, który go posłał. Syn Boży ma być otaczany szacunkiem i czcią. Podobnie jak Ojciec. Ma być uwielbiany i zachwalany za to, co uczynił. Dlatego pomijanie Chrystusa jest niedopuszczalne.
Pan Jezus jest największym przejawem miłości Ojca do ginącego świata. Brak wyraźnego nawiązania do Pana Jezusa oznacza, że lekceważymy niebiańskiego Ojca. Bez wspominania Jezusa Chrystusa nie ma uwielbienia. Polecono nam portretować Boga na dwa sposoby. Trzeci jest zakazany. Po pierwsze, za pomocą słów, a więc mamy kazania, modlitwy, świadectwa i pieśni. Drugi sposób to styl życia, który wypływa z naśladowania Jezusa Chrystusa. Trzeci sposób jest zabroniony. To wytwarzanie wszelkich wizerunków. Mogą to być rzeźby, malowidła, cokolwiek. Bóstwo nie może być portretowane. Tutaj mamy stanowczy Boży sprzeciw. Jakie nie może być uwielbianie Boga? Czczenie Boga nie może być wybiórcze, a dzieje się tak, gdy nasze opisywanie Boga jest tendencyjnie niekompletne. Na przykład Bóg jest miłosierny, łaskawy, nagradzający, pocieszający, obdarzający życiem wiecznym, ale i jest Bogiem nieuchronnego sądu, wiecznej kary i ogniem trawiącym. Możemy akcentować tylko rzeczy, które w naszych uszach brzmią przyjemnie, bo przyjemnie brzmi łaska, miłosierdzie, nagroda. Troszeczkę gorzej brzmi w naszych uszach sąd, kara i ogień wieczny. Czczenie Boga nie może być zabobonne, a dzieje się tak, gdy zamiast wdzięcznością jesteśmy napędzani strachem przed Bogiem. Musimy Go wielbić, bo On nam może nieźle zaszkodzić, gdy będzie chciał, gdy będzie niezadowolony. W takim wypadku mamy próbę, próbę zmanipulowania Boga. Chcemy Go użyć do tego, żeby On nam błogosławił. Ta manipulacja jest charakterystyczna dla magicznych praktyk. Czczenie Boga nie może być ignoranckie, a dzieje się tak, gdy nie mamy biblijnego poznania i opieramy się na ludziach, ludzkich autorytetach, objawieniach ludzkich i ziemskich przemyśleniach na temat świata duchowego. Cześć, szacunek i posłuszeństwo należą się Ojcu, Synowi i zastępującemu Pana Jezusa na ziemi Duchowi Świętemu. Nie wolno nam czcić nikogo innego.
Zakwalifikowanie do uwielbiania jakiejkolwiek innej osoby dyskwalifikuje uwielbienie i czciciela. Dwa przykłady. Kiedyś byłem uczestnikiem grupy Odnowy w Duchu Świętym. Na każdym meetingu śpiewaliśmy kilka piosenek. Większość z nich dobrze opisywała Boga i Jego dzieła. Wtedy wydawało mi się, że to jest uwielbianie Boga. Dzisiaj mam wątpliwości. Dlaczego? Na każdym spotkaniu o godzinie dwudziestej pierwszej śpiewana była inna piosenka. Skierowana była ona do Matki Pana Jezusa, jako do tej, która przejęła Jego rolę i Jego cechy. Tak naprawdę ze słów piosenki wynikało, że to ona jest Zbawicielką. Tego nie uczyli ani Pan Jezus, ani apostołowie. O dwudziestej pierwszej na każdym spotkaniu następowało przekierowanie chwały. Cześć, która należy się Stwórcy, przekierowywana była na stworzenie. To dyskwalifikacja uwielbienia. Bóg chce być uwielbiany, chwalony w duchu i w prawdzie. Gdy wykraczamy poza prawdę, wypadamy jednocześnie z Bożej woli. A Pan Jezus powiedział, że Jego uczniowie będą zachowywać Boże Słowo. Drugi przykład. Pracowałem lata temu w pewnej parafii i grupa zakonników przeprowadzała u nas rekolekcje. Trwały one trzy dni. Drugiego dnia proboszcz gdzieś wyjechał. Nie było go na nabożeństwie rekolekcyjnym. A w tym czasie zakonnik dokonał aktu oddania parafii Najświętszemu Sercu Pana Jezusa. Byłem świadkiem reprymendy, jaka tego wieczoru została udzielona rekolekcjonistom. Proboszcz dowiedział się o tym, co się wydarzyło, powiedział zakonnikom rzecz następującą. Musicie odkręcić to, co się stało. To jest parafia maryjna, a nie Jezusowa. Osobą, której dedykowana została parafia, nie był w tym wypadku Bóg. Podsumowując, Niech nasze uwielbienie opisuje prawdziwie Ojca, Syna Bożego i Ducha Świętego. Niech będzie pełne wdzięczności za zbawienie, które zaplanował Ojciec, cenę zapłacił Syn Boży, a dzisiaj realizuje je Duch Święty. Zachwalajmy dobrego Boga, zgodnie z Jego słowem, które mylić nie może.